Dzień dobry, siemanko, cześć. Słuchajcie, nagrywam to wideo w odpowiedzi na ostatnią aktywność pana Jacka, który w swoich social mediach dodał post tłumaczący, czym jest ten tajemniczy złoty wór. No jak się okazuje, ten złoty wór jest niczym innym jak workiem z pieniędzmi, na które liczy pan Jacek, pozywając mnie, tak, bo jak napisał w tym poście, idzie po mnie ze swoją kancelarią. Czy to nie jest hipokryzja, moi drodzy? Jeszcze niecały miesiąc temu na konferencji Fame MMA pan Jacek wyzywał Piotrka Szeligę od 60., od prokuratorów przez tą aferę z lipnymi wlewami, a teraz sam idzie do sądu. Słuchajcie, no jest to troszeczkę śmieszne, bo najpierw na face to face syn gangstera wyzywa mnie publicznie od frajerów, za co lepca powinien dostać nie ode mnie, a właśnie od tego ojca prawilniaka. A później ten sam ojciec, który jest gitem, jak mówi, pozywa mnie? Mhm. Rzeczywiście, to jest świat, o którego istnieniu nie miałem zielonego pojęcia. Naprawdę. Kochani, według mnie pan Jacek zmienia narrację, bo podczas tego face to face ewidentnie mi groził, co zresztą widzieli wszyscy, wiele osób obcych, jak również osób mi bliskich pisało do mnie: Arek, uważaj, to były ewidentne groźby, Arek, uważaj na siebie. Dlatego teraz pan Jacek chyba się przestraszył, że to po prostu poszło za daleko, jednak twierdzi: nie, nie, ja mu nic nie zrobię, ja go tylko będę pozywać. Panie Jacku, chciałbym przypomnieć, że przez kilka ostatnich lat wielokrotnie mnie pan pomawiał, oskarżając o przestępstwo. Przestępstwo, jakim jest dosypanie komuś czegoś do drinka. Czyli po raz kolejny jest to dowód na to, że jest pan jebanym hipokrytą. A jeśli chodzi o Konrada Niewolskiego, ja nie mam wpływu na jego słowa i na to, co on publicznie mówi, ale uważam, że jest na tyle kumatym gościem, że jeżeli rzuca takie oskarżenia wobec pana, to ma na to konkretne dowody. I ja na pana miejscu zacząłbym się martwić, że wróci pan do krainy, którą pan dobrze zna, a o której Mateusz mi tylko kiedyś wspominał i coś o niej słyszałem. To tyle na dzisiaj. Dziękuję ślicznie, nie pozdrawiam.